Dobrze, bardzo proszę. To w takim razie, ponieważ pan poseł wychodzi, to zapraszam do głosu.
Zostałem tutaj już kilka razy wywołany do głosu. Chciałbym z ubolewaniem stwierdzić, że no spodziewałem się właściwie poza ostatnim głosem, a wcześniej tego nie było, konkretnych postulatów, problemów, które chcielibyście Państwo rozwiązać w ramach legislacji, bo głównie to mówicie o tym, że chcielibyście pouczać resztę społeczeństwa, jak ono ma myśleć, wdrażać swoje, a jeśli mówicie o legislacji, to właśnie o tym, że chcielibyście obowiązkową indoktrynację swojej ideologii, to padło zaprzeczenie, że jest ideologia LGBT. Ona właśnie na tym polega, na przekonaniu, że są równouprawnione orientacje seksualne, co jest przeciwnym stanowiskiem wobec stanowiska większości naszego społeczeństwa, które uważa, że to jest tylko jedna sensowna orientacja, no i zaburzenia seksualne. I jeśli chcecie wojować walczyć
Dobrze, dobrze, to nie obrażajmy się, tak? Znaczy starajmy się używać takiego...
o swoją jeśli chcecie walczyć o to, żeby ludzie was tolerowali, to moim zdaniem nie za pomocą fałszu. Fałszywa ideologia, która polega na zaprzeczaniu oczywistym faktom biologicznym, że jest jedna orientacja i zaburzenia, nie będzie powodowała tylko agresję, zwłaszcza jeśli będziecie próbowali, ale ja nie przerwałem Państwu, więc proszę o ciszę, będzie powodowała agresję wobec was.
No dobrze, ale stawia mnie pan w trudnej sytuacji. Mhm.
Spróbujecie zamykać usta innym, cenzurować wypowiedzi, chcecie zwiększania, znaczy wprowadzania jakichś nowych kar, tam dopisywania paragrafu do kodeksu karnego. No czym chcecie wojować?
Panie pośle, minęły już 2 minuty.
Zamiast pokojowo próbować rozwiązać problemy, które was trapią, to chcecie wytaczać wojnę ideologiczną. Powołała się pani na feministki, tak jak kobiety trzeba bronić przed feministkami, tak samo osoby homoseksualne trzeba bronić przed tęczowym lobby. I
Aniu, czas.
Dobrze, czas, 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 czas.
dlatego ja bym prosił, już kończę, ostatnie zdanie, dlatego chciałbym poprosić, żebyśmy na którymś spotkaniu naszym wysłuchali osób homoseksualnych, które nie zgadzają się z tym, nie chcą być reprezentowane przez tęczową ideologię, nie zgadzają się z postulatami tęczowego lobby i to jest moja prośba o uwzględnienie tego w agendzie któregoś spotkania.
Ostatnie zdanie.
Dziękuję.
O, to ja, przepraszam, przepraszam. Może inaczej. Słuchajcie, bo pan poseł jest tutaj w trudnej pozycji. Nas jest dużo. Dobrze. I teraz ja dziękuję za wygłoszenie tego votum separatum.
Przywitaliśmy się. Przytulić się możemy.
I też, o, słuchajcie, jesteście wspaniali, naprawdę, o to chodzi. Więc dobrze. Za momencik, bo pan poseł wychodzi na komisję i na pewno, słuchajcie, wszyscy chcielibyśmy się odnieść do tego, co powiedział, ale nie chcemy. Okej.
Słuchajcie, ale ja muszę niestety porządkować to spotkanie i wrócić do porządku dyskusji. Więc słuchajcie, szanujmy, bo przyjechaliśmy, pani Anno,
Nikogo nie obraziłem. Nikogo nie obraziłem.
przyjechaliśmy z różnych stron, przepraszam, nie udzieliłam państwu głosu.
Fakty nikogo nie obrażają.
Przyjechaliśmy z różnych stron Polski, często jechaliśmy bardzo, bardzo długo tutaj. I ja bym po prostu prosiła i też dziękuję za ten gest, tak, że państwo się podali sobie rękę, zauważyliśmy to wszystko, to było wspaniałe, naprawdę. Chciałabym kontynuować nasze obrady i oddać już głos następnej organizacji. Bardzo serdecznie zapraszam, bo dobrze nam idzie.